Pomniejszanie i kadrowanie zdjęć przed umieszczeniem ich w serwisie internetowym. Jak widzimy na stronie internetowej zdjęcia są mniej więcej takiego formatu. Ile to jest, to za chwilę się przekonamy. Jaki to jest faktyczny rozmiar. Natomiast z aparatu fotograficznego uzyskujemy zdjęcia mniej więcej wielkości nawet nie takiej, ponieważ to już jest zdjęcie pomniejszone, abym mógł je zobaczyć na monitorze. Oryginalny rozmiar tego zdjęcia jest, proszę Państwa, taki. Ja sobie o mogę tutaj przesuwać. Jak Państwo widzą, jest to zdecydowanie za dużo. Popatrzmy na wielkość tego zdjęcia, właściwości i tutaj jest napisane pięć megabajtów. Zdjęcia w internecie powinny mieć sto kilobajtów, dwieście kilobajtów, czyli ponad dziesięć razy mniej. A zatem musimy to zdjęcie pomniejszyć. Ja do tego celu użyję programu IrfanView. IrfanView możemy oczywiście znaleźć w Google'ach. Jest to program darmowy. Ja podlinkowałem go Państwu na naszej stronie buzinfo kropka p l łamane na dziennik. E, ostatni link to jest obróbka zdjęć przed wysłaniem ich na stronę W W W. I tutaj trzeba sobie program zainstalować. Jeśli go nie posiadam, pobieram na swój komputer i mamy link do programu IrfanView. W sekcji Download odszukujemy program IrfanView, nie IrfanView Plugins. Plugins to są dodatki do tego programu, a mnie interesuje sam program, na przykład ten. Tak, czyli jeżeli tu kliknę, to będzie ściąganie programu IrfanView. Jeszcze raz download. O, dopiero teraz się pojawiło download. I rozpoczęło się pobieranie pliku. Ja już go dzisiaj piąty raz pobieram dla Państwa. Po pobraniu mogę go zainstalować. Może przeprowadźmy taką próbną instalację. Tak. Dla wszystkich użytkowników tego komputera wykonam tą operację. Chciałbym, żeby otwierał domyślnie wszystkie zdjęcia, właśnie program IrfanView, czyli tutaj zrobimy Images Only, dla wszystkich użytkowników tegoż komputera. Dalej, czy aby na pewno tak. Po drodze czasami włącza się jeszcze pytanie, czy zainstalować dodatkowy pasek do wyszukiwarki. Wtedy w takiej sytuacji zwykle rezygnuję z tego. No i mogę uruchomić program IrfanView. Nie będę tego robił, ponieważ on już od tego momentu będzie mi się otwierał z każdym klikniętym zdjęciem.
Koniec instalacji. To okno mogę już zamknąć. To okno mogę już zamknąć. W międzyczasie otworzyło mi się okno e, reklamowe e, IrfanView, ale to jest jednokrotna sytuacja i możemy przejść do pomniejszania zdjęć. Przełączmy się na nasze zdjęcia. Otwieram nasze zdjęcie, ono już jest otwierane w programie IrfanView i chcę dokonać pomniejszenia. W tym celu wciskam klawisze kontrol R jak Resize. Upewniam się, że tu mam włączony przełącznik proporcjonalnego przeskalowywania. Nie możemy dopuścić, żeby zdjęcie bardziej się odchudziło niż na przykład dwukrotnie zmniejszę jego szerokość, a dziesięciokrotnie wysokość. No i uzyskam wtedy jakieś karykatury. To musi być proporcjonalne, a szerokość tego zdjęcia nowego ustawiam na naszą stronę, będzie idealnie, jeśli ustawię sześćset punktów. OK. Uzyskałem takie zdjęcie. Teraz chcę je zapisać na dysku. kontrol S. W tym celu wciskam. Te wszystkie przełączniki mogę powyłączać, jeżeli są jakiekolwiek włączone. Dzięki temu zdjęcie będzie troszeczkę mniejsze. Tutaj domyślnie jakość zdjęcia osiemdziesiąt. To jest idealne do internetu, więc to pozostawiamy bez zmian. A tutaj proponuję nam nazwę pliku, z którego wyszliśmy. Jeżeli teraz wykonamy zapisz, zapiszemy na oryginale. Jeżeli nas oryginał już nie interesuje, to możemy to oczywiście wykonać, natomiast ja bym wolał, żeby oryginał zdjęcia, ten duży, pozostał. A tu sobie dopiszę myślnik min, czyli takie pomniejszone i zapisz. Teraz sytuacja jest taka. Mam tutaj oryginalne zdjęcie, to duże. Przypominam, że jego faktyczna wielkość to jest, wciskam kontrol H, taka. Natomiast tutaj mam zdjęcie pomniejszone i jego rzeczywista wielkość jest taka, czyli mniej więcej przystająca do naszej strony internetowej. Wykonajmy tę operację jeszcze raz, ale tym razem z kadrowaniem. Weźmy do tego celu drugie zdjęcie. Scena i występ sceny. To zdjęcie jest dobrze wykadrowane. Ja jednak pozwoliłem sobie troszeczkę przerobić tak, żeby wyglądało, że zostało źle zrobione. Tu mamy za dużo wolnej przestrzeni. Wolałbym, żeby to zdjęcie wyglądało tak, odtąd dotąd.
A zatem zaznaczam sobie ten prostokąt i wciskam klawisze kontrol Y. Reszta została odrzucona, zdjęcie zostało wykadrowane do tego, co jest w nim najbardziej interesujące. Teraz dopiero kontrol R, sprawdzam, czy jest proporcjonalność. Jest proporcjonalność przeskalowywania w poziomie i w pionie, a zatem tutaj wstawiam sześćset punktów. OK. Mogę zapisać przerobione zdjęcie. kontrol S. Poprzednia nazwa tego oryginału to jest źle wykadrowane. Ja dopiszę do tego min. I, i oczywiście tu sprawdzamy, pamiętamy osiemdziesiąt. Wszystko powinno być tak jak przy poprzednim zapisie, czyli nic nie trzeba korygować. I mamy znowu zdjęcie źle wykadrowane oraz źle wykadrowane minim. To zdjęcie zajmuje, jak widać w chmurce, ponad trzy megabajty, a to zdjęcie zajmuje trzydzieści jeden kilobajtów, czyli stukrotnie mniej. I te dwa zdjęcia, min, mogę już umieszczać na serwerze internetowym. Dziękuję bardzo.